Witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku wyjaśnię, dlaczego może się tak zdarzyć, że kiedy kupicie nowe amortyzatory i zamontujecie do samochodu, a potem pojedziecie sobie na stację S K P i zrobicie badanie amortyzatorów, no to wynik badania może wyjść na poziomie siedemdziesięciu procent, czasem sześćdziesięciu procent, a czasem jeszcze mniej. Dodatkowo powiem Wam jeszcze, jak niewiele trzeba, żeby ten przyrząd do badania amortyzatorów pokazał złe wyniki. Co ciekawe, przez ten drobiazg wyniki wychodzą lepsze. Na koniec bardzo ciekawe badanie firmy Bilstein, które pokazuje, jak bardzo wynik badania amortyzatorów zależy od tego jednego tajemniczego czynnika. Ja przechodzę już do tematu, a Was proszę, piszcie Wasze wrażenia i spostrzeżenia na temat badania amortyzatorów podczas kontroli pojazdu na S K P. Piszcie także, które marki amortyzatorów preferujecie. Bilstein, Monroe, Bosch, Kayaba, a może polskie Krosno, a może jeszcze jakieś inne. Tymczasem zacznijmy od odpowiedzi na podstawowe pytanie, czy badanie amortyzatorów obecnie jest obowiązkowym badaniem podczas kontroli pojazdu na badaniu technicznym na S K P? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy w Dzienniku Ustaw z dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Link do tego dokumentu wrzucam oczywiście do opisu. Z Dziennika Ustaw wynika, że badanie amortyzatorów jest obowiązkowe, a złe wyniki badania są kwalifikowane jako usterka poważna. Oznacza to, że na podstawie tego badania amortyzatorów diagnosta może wystawić negatyw. Może, ale nie musi, dlatego że ostateczne zdanie należy jednak do niego. On także interpretuje wyniki. Podczas kontroli na S K P diagnosta ocenia wizualnie ogólny stan amortyzatorów, szuka wycieków z amortyzatorów, szuka wyraźnej korozji, szuka luzów w połączeniach amortyzatorów z samochodem, a także sprawdza stan amortyzatorów na stanowisku do kontroli amortyzatorów. Istnieje wiele metod pomiarowych, e, amortyzatorów, stanu amortyzatorów, natomiast żadna z tych metod nie jest idealna, jeżeli badamy amortyzator zamontowany w samochodzie. Na stacjach kontroli pojazdów korzysta się z optymalnej ma-, metody badania amortyzatorów, tak zwanej metody EUSAMA. Nazwa pochodzi od Europejskiego Stowarzyszenia Producentów Amortyzatorów. Badanie to, nie wdając się w szczegóły, polega na tym, że wjeżdżacie samochodem, kołami, kołami tego samochodu wjeżdżacie na takie płyty wibracyjne. I płyty wibracyjne wprawiane są w ruch, natomiast wynik tego badania wyrażony jest w procentach. I właśnie w tej chwili wytłumaczę Wam, odpowiem Wam na pytanie, dlaczego jest tak, że nawet jeżeli samochód ma nowe amortyzatory, no to wynik tego badania nie wykazuje na przykład stu procent. Tylko jest niższy. Wychodzi na przykład siedemdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent. Zasada pomiaru podczas badania EUSAMA polega na procentowym określeniu siły przylegania koła do drgającej płyty. I ten wynik w procentach to jest stopień przylegania koła do drgającej płyty obliczony według wzoru. Podaję go na ekranie. Więcej informacji znajdziecie pod linkiem w opisie.
A zatem zrozumcie, ten procent, ten wynik badania wyrażony w procentach jest to pewien współczynnik, a nie stopień sprawności amortyzatora, coś podobnego jak na przykład naładowanie baterii w telefonie komórkowym. Z dziennika ustaw możemy wyczytać, że dla zwykłej osobówki wynik badania nie może być gorszy niż piętnaście procent dla aut o masie nie większej niż dziewięćset kilogramów, dwadzieścia procent dla aut o masie od dziewięciuset do tysiąca pięciuset kilogramów i nie mniej niż dwadzieścia pięć procent dla samochodów o masie większej niż półtorej tony. Jest jeszcze jedno kryterium, które taki samochód musi spełniać na badaniu. Otóż różnica, e, pomiarów między kołem po lewej stronie i po prawej stronie nie może być większa niż piętnaście procent. Chodzi tutaj o wynik bezwzględny. Tam do tego są jeszcze pewne zastrzeżenia i uzupełnienia, ale dla zainteresowanych zamieszczam link w opisie i tam możecie sobie to poczytać, y, dokładniej. A zatem, jak już widzicie na tym etapie, wynik badania zależy. Zależy na przykład od masy samochodu, a także od wielu innych czynników i właśnie dlatego to diagnosta ma decydujące zdanie i on ostatecznie interpretuje wyniki. Praktyka pokazuje, że na przykład takie bardzo lekkie samochody starszej daty, na przykład Suzuki Maruti albo Daewoo Tico, nawet jeżeli mają nowe amortyzatory, to z trudem osiągają wyniki na poziomie pięćdziesiąt procent. A zatem powtórzę jeszcze raz. Ten wynik badania amortyzatorów wyrażony w procentach to nie jest stan amortyzatora, tak jak na przykład stan naładowania baterii w smartfonie. Jest to współczynnik wyliczany z sił oddziaływania koła na płytę drgającą, na której stoi to koło. Zobaczmy teraz, jak wypadają te kryteria, jakie są ogólne kryteria oceny stanu amortyzatorów na podstawie zaleceń stowarzyszenia. Od zera do dwudziestu procent to jest katastrofa. Od dwudziestu jeden do czterdziestu procent to kiepsko. Od czterdziestu jeden do sześćdziesięciu procent to dobry wynik. A wszystko, co jest ponad sześćdziesiąt procent, to bardzo dobrze. Podsumowując tę część, po pierwsze, jeżeli wynik badania amortyzatorów wychodzi powyżej pięćdziesięciu procent, jest naprawdę ok, nawet jeżeli wczoraj zakładałeś nowe amortyzatory. Po drugie, jeżeli na badaniu wychodzi Ci mniej niż czterdzieści procent, to warto, żebyś zainteresował się amortyzatorami. Jeżeli są w miarę świeże, niewylane, niezardzewiałe, ok. Natomiast jeżeli, y, wizualnie mają już jakieś oznaki zużycia, no to jest to jakiś tam powód do niepokoju i warto z mechanikiem skonsultować się, co zrobić w takim przypadku, czy może nie trzeba rozważyć wymiany amortyzatorów na nowe.
A najgorzej, jeżeli istnieje duża różnica pomiędzy lewą i prawą stroną. No a teraz przechodzimy do tego drugiego tematu, mianowicie jak oszukać tester. To znaczy ja w cudzysłowie mówię oszukać, bo tutaj to oszukiwanie jest oczywiście niewskazane, bo oszukujecie tak naprawdę samych siebie, dlatego że oszukiwanie testera to jest igranie z bezpieczeństwem ruchu drogowego, z bezpieczeństwem swoim i innych użytkowników drogi, więc jak najbardziej tego nie polecam, odradzam, ale w formie ciekawostki mówię yy, o tym, bo to jest na, naprawdę bardzo ważne, bo czasem możecie nie wiedzieć, że taki drobny detal wpływa drastycznie na wynik badania amortyzatorów. No i o co chodzi? Chodzi o to, że wyniki testu E U S A M A bardzo mocno zależą od trzech czynników. Po pierwsze od masy samochodu, tak jak już to wcześniej powiedziałem, po drugie od rodzaju ogumienia, a po trzecie od ciśnienia w tym ogumieniu. Paradoksalnie jest tak, że im ciśnienie w ogumieniu jest niższe, tym wynik badania lepszy. A zatem jeżeli przyjedziecie na stację diagnostyczną na kapciach, na niedopompowanych kołach, to nagle się może okazać, że wynik badania amortyzatorów będzie zaskakująco dobry. Chociaż wasz samochód ma już swoje lata i amortyzatory tym bardziej są już trochę zużyte. I właśnie z tego powodu dobry diagnosta zawsze przed badaniem amortyzatorów sprawdza ciśnienie w ogumieniach i w razie potrzeby dopompowuje opony. I teraz pokażę Wam bardzo ciekawe badanie firmy Bilstein, które pokazuje, o jakiej skali y, mówimy. Bo to, że ktoś powie, słuchaj, dopompuj sobie koła, bo od tego zależy wynik badania amortyzatorów, to jedno. Ale jeżeli, pokaże, jeżeli pokażemy, jak bardzo zmienia się ten wynik badania amortyzatorów, no to to już rzuca zupełnie nowe światło na ten problem. Zobaczcie. Eksperci z Bilsteina wzięli sobie na tapet Volkswagena Amaroka. I w tym Amaroku zmieniali ciśnienie w ogumieniu i za każdym razem ponawiali test amortyzatorów. I oto co wychodziło. Okazało się, że kiedy w oponach było ciśnienie jeden bar, to wynik badania amortyzatorów był na poziomie dziewięćdziesiąt procent. A kiedy dopompowali opony do poziomu trzech barów, to wynik badania amortyzatorów wykazał sześćdziesiąt procent. Jak widzicie, ta różnica jest po prostu gigantyczna. Specjaliści z Bilsteina zrobili jeszcze jeden test i tym razem sprawdzili, jakie będą różnice pomiędzy lewą i prawą stroną, jeżeli zmieni się ciśnienie w ogumieniu. Eksperyment polegał na tym, że w lewym kole zmieniali ciśnienie, a w prawym nie. Upuszczenie ciśnienia z trzech do dwóch barów sprawiło, że na jednym kole było siedemdziesiąt osiem procent, a na drugim pięćdziesiąt dwa procent, czyli ta różnica była astronomicznie duża. Podsumowując, nikt normalny nie będzie oszukiwał urządzenia do badania amortyzatorów. Chodzi, tak jak powiedziałem, o nasze wspólne bezpieczeństwo. Ale w ten sposób chciałem zwrócić Waszą uwagę na to, jak niezwykle ważne jest Utrzymanie prawidłowego ciśnienia w ogumieniu przed badaniem amortyzatorów. Oczywiście chodzi o metodę E U S A M A, bo w przypadku innych metod te wskaźniki mogą być prawdopodobnie inne. Na zakończenie warto jeszcze dodać, że na wynik badania amortyzatorów na S K P mają także jeszcze inne czynniki związane, tak jak wspomniałem wcześniej, z masą samochodu i z rodzajem ogumienia. Wystarczy, że na przykład pierwsze badanie amortyzatorów wykonacie sobie na oponach zimowych z wysokim profilem, a drugie badanie amortyzatorów wykonacie już na oponach letnich z niskim profilem. Nagle okaże się, że wynik amortyzatorów będzie gorszy. Nie oznacza to zatem, że stan amortyzatorów się pogorszył. Jest to prawdopodobnie wynik tego, że zmieniliście rodzaj opon. No i druga sprawa. Wyniki badania amortyzatorów mogą się różnić, jeżeli przyjedziecie na stację S K P z pustym zbiornikiem paliwa i na przykład z pustym zbiornikiem L P G, albo jeżeli przyjedziecie na tę samą stację S K P z takimi samymi amortyzatorami, tyle tylko, że zbiornik paliwa i zbiornik gazu będzie pełny. Co więcej, jeżeli te zbiorniki są umieszczone niesymetrycznie, to to również może mieć wpływ na badanie amortyzatorów i może na przykład wykazać Wam istotną różnicę pomiędzy lewą i prawą stroną. Oczywiście na umieszczenie zbiornika paliwa nie macie żadnego wpływu i on generalnie umieszczony jest fabrycznie tak, żeby był mniej więcej symetrycznie. Natomiast spotyka się przecież samochody z instalacją gazową, w których zbiornik na gaz jest umieszczony na przykład z lewej lub z prawej strony i wówczas warto pojechać na takie badanie z pustym zbiornikiem. Piszcie proszę, jakie są Wasze spostrzeżenia na temat badania amortyzatorów na stacji S K P. Jakich amortyzatorów używacie, jakie marki preferujecie? Bosch, Monroe, Bilstein, Kayaba, a może polskie Krosno, a może jakieś inne marki, a może w ogóle po prostu jeździcie sobie Citroenami i generalnie obsługa sprowadza się tylko do regeneracji czy wymiany sfer w zawieszeniu. Pozdro, cześć i do następnego.